Wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Piotr Rotnicki, a ze mną jest Fabianek. Fabianek, może się przywitać.
Cześć, dzień dobry widzowie.
No i dzisiaj ocenię karnet bojowy, jak mi minął sezon, jak Fabiankowi się podobał karnet. Niestety nie będziecie mieli kamerki Fabianka. Musicie mi wybaczyć, jesteśmy na rozmowie wideo przez Messenger, więc jedyne co będziecie mieli, to będziecie słyszeli Fabianka, więc tak, obejrzmy najpierw karnet cały bojowy.
Essa, widzowie.
W karnet cały bojowy. Obejrzmy od początku karnet bojowy. Przejdziemy do skinów i malowań. Chimera. Tak, dosyć słaby skin. Nie podoba mi się w tym sezonie. Jeszcze musicie wybaczyć, bo mówię do Fabianka i do kamery jednocześnie, więc jakby to źle wyglądało, no to sorki. Ponad 2000 kombinacji ten skin ma, ale mi się totalnie nie podoba. Możesz ocenić wygląd Chimera.
Bardzo brzydki, mi się nie podobał w tym sezonie.
Dokładnie, jest bardzo średni ten skin, nie udało mi się odblokować. Tak samo malowanie jest średnie. Jedyne co mi się podoba ze strony pierwszej to jest paluch rybny. I co jeszcze mi się podoba z pierwszej strony, to może spadanie jest spoko. Plecak też jest w miarę spoko. Jesteśmy na drugiej stronie, Słonko się nazywa skin. Nie podoba mi się w ogóle. Nawet nim nie będę grał zbytnio. Fabiankowi też się nie podoba, jak słyszeliście. Plecak też średni. Muzyka spoko. Malowanie bardzo spoko, podoba mi się i tło też spoko. Kolejna strona, trzecia strona. No, taniec słaby. Tu jest edycja stylu. Do tego skina też słaby, plecak słabe, malowanie słabe. Generalnie sezon oceniam na 6 na 10. Ale przechodzimy do kolejnej strony. Strona czwarta. Jeszcze Fabian może się wypowiedzieć o edycji stylu do podróżniczka Słonko na trzeciej stronie.
No, takie te naklejki są fajne, ale sam skin jest brzydki.
No, to też. Kolejna strona czwarta, Gugimon. Ten akurat skin jest spoko. Jest spoko, mi się podoba.
Mi też.
Lotnia też jest spoko, ale nie będę grał tą lotnią. Plecak jest spoko. Kilof też jest spoko. Czwarta strona jest w miarę ok.
Jak oceniasz, Faja? Stronę?
No nawet spoko, bo mi się podoba ten Google.
Dobra, piąta strona już jest Joey. Też spoko skin. Co, Faja, opowiesz o tym skinie?
No nawet fajny, ale tak nie za bardzo.
No taki trochę, gdyby nie miał tatuaży, no to byłby lepszy. Malowanie słabe. Spadanie spoko. Kilofy spoko. No, już przechodzimy na kolejną stronę. Strona szósta, styl do Joey. On się zamienia w kobitkę.
No nawet spoko.
No to też jest mega spoko, fajna emotka akurat. Plecak jest zarąbisty.
A ja umiem zrobić tą emotkę.
Ja też, salut. Ja też ją umiem. Dobra. Strona szósta też jest spoko. Przechodzimy na stronę siódmą. Teraz powiem tak. Skin do dupy, nie podoba mi się.
Brzydki.
Dokładnie. Plecak też słaby, ale no, bo jest jakieś zwierzę, nie? W sensie plątuje się w głowę i jakiś to tam jest. Latanie spoko, podoba mi się, jakby to było muzyka i po prostu do tego jest latanie. To akurat spoko, malowanie gówno, za przeproszeniem. Strona ósma, Fabianek, Dr. Sloan.
Ej, Peter, mi się podoba ten skin, ale ja już mam tego skina.
Co powie? To słaby skin, nie podoba mi się, nie będę nim grał. Kilof spoko, plecak spoko, te akurat plecaki mi się podobają, fajnie jak będą wszystkich skinów. Dziewiąta strona, Fabianek i tutaj mamy Sloan pancerz bojowy. Tu już trochę lepiej, ale raczej nie będę tym grał. Emotka. Odpiąć się.
Ja chcę być na odcinku. Pozdrawiam wszystkich fanów.
Dobra, będziesz na odcinku, pozdrawiamy fanów. Odpręż się, emotka, spoko, ale już taka była. I żyk. Od samego w sumie, od samej nazwy tego skina to już sobie możecie sami napisać. Tak, i mamy 10. stronę, co było mega plusem dla takiego karnetu. Dobra, Rick, mamy Ricka, mega spoko skin, podoba mi się, malowanie spoko, kilo spoko. Faja, co powiesz o skinie?
Nawet spoko i mi się podoba ten kill off.
Dobra, emotka, spoko. Jak ci się podoba Superman?
Superman nawet spoko skin, ale no ten czarny chyba lepszy.
No to tutaj mamy kolejne jakieś tam emotki. To akurat jest spoko, zrobione pod film.
Podoba mi się skin, już nim grałem. Lotnia też spoko do niego. Tło spoko. Kilof spoko, ale kilof jest za duży. I styl do Supermana też spoko. Faja, jak oceniasz czarny styl Supermana?
10 na 10.
Ja też. Dodatkowe style teraz mamy. To nie podoba mi się, to jest spoko. To jest spoko. Ikona sztandaru też spoko. To jest dobrze, że może mieć maskę, to jest też spoko. To nie jest spoko. To słabe, to już było.
Na czym ty jesteś?
Na stronie drugiej dodatkowe nagrody. Toksyczny Rick to jest spoko, to mi się podoba akurat. To jest coś w wersji komiksowej. Była kiedyś taka gra Ben 10 i też on miał taką wersję. Nie wiem, czy tam akurat był Rick, ale coś kojarzę. I tutaj mamy też szare przedmioty, złote przedmioty i jakiś pryzmatowy, no taki kolorowy. Udało mi się odblokować dwa style z kolorowych. I tak nie będę grał tymi skinami pośrednich. Wybrałem sobie te najlepsze. Resztą nie będę grał. I ogólnie karnet, jak oceniasz, Fabian?
200 na 200.
Nie, ja oceniam akurat 6 na 10, to był jeden z gorszych sezonów. Nie podoba mi się tak bardzo. Zobaczymy zaraz event. Będziecie mieli pokazany event u mnie. Oceniamy karnet 6 na 10, Fabian ocenia na 10, bo on lubi bardzo Fortnite'a. Ja też bardzo lubię Fortnite'a, dlatego zawsze kupuję karnecik. I no. Udało mi się wbić 190 level, zabrakło mi 10 do zdobycia wszystkich nagród, ale to nic. Teraz oceniliśmy karnet na 6 na 10, Fabian 10 na 10 i teraz będziecie widzieli event. Zobaczymy, co powiemy po evencie i to będzie cały odcinek z Fortnite'a. I mam nadzieję, że coś takiego Wam się podoba. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję tam na dole i dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się, na razie, cześć. Fabian, możesz się pożegnać.
Do widzenia, cześć, czołem.